Leszek Szymowski, witam Państwa bardzo serdecznie w moim programie O co chodzi? Przyjechałem dzisiaj na spotkanie z Państwem z siedziby Centralnego Biura Śledczego Policji, gdzie moi koledzy pokazali mi akta bardzo ciekawej sprawy warszawskiego biznesmena, który został uprowadzony i był torturowany w celu zwrotu długu. I ta sprawa może by się nie różniła od innych bandyckich spraw. Ja takich spraw opisywałem już głównie w tygodniku Angora Setki. Gdyby nie jeden szczegół. Otóż taki, że sprawcami uprowadzenia, pobicia i tortur tego biznesmena byli Czeczeńcy. Jak wynika z akt, które czytałem, o, powiedzmy dokumentów, które czytałem, <laughs> może o tak, żeby być precyzyjnym, to prawdopodobnie wspólnik tego biznesmena, były wspólnik, który miał do niego pretensje o rozliczenia finansowe, wynajął mafię czeczeńską, żeby go tam dość mocno poturbowała. A opis tego jest dość wstrząsający, ja nie będę tego cytował, bo nie o tym chcę mówić, ale chcę powiedzieć o czymś innym. Zanim włączyliśmy kamerę, to ja zajrzałem do internetu i zacząłem czytać statystyki, w ogóle wydarzenia z zakresu walki z przestępczością, różne informacje, komunikaty policyjne dotyczące Czeczenów. I rzeczywiście znalazłem tego dość sporo, bo co się okazuje? W Krakowie kilkunastu Czeczeńców siedzi jeszcze aresztowanych w ramach tak zwanej wojny gangów w Krakowie, tam kiedyś pod M1 sobie zrobili bijatykę, napad na kogoś. W Warszawie iluś tam Czeczeńców siedzi za brutalne rozboje, wymuszenia, handel narkotykami i tak dalej. Statystyki dokładne są nieznane, bo jakkolwiek służba więzienna prowadzi statystyki według osadzonych, według krajów, to Czeczenia formalnie nie jest krajem, w związku z czym Czeczeńcy, którzy są skazywani, figurują w statystykach jako obywatele Federacji Rosyjskiej. To mnie skłoniło już jakiś czas temu do postawienia sobie pytania, dlaczego tak jest, skąd w ogóle się wzięli ci Czeczeńcy? I ponieważ ja od lat przecież głównie na łamach tygodnika Angora, ale nie tylko, opisuję zorganizowaną przestępczość. Wszystkie mechanizmy rządzące zorganizowaną przestępczością są mi znane. Spotykałem się też wielokrotnie z różnymi przestępcami. Nawet udało mi się poznać jednego z szefów mafii czeczeńskiej w Warszawie.
No ale to już <laughs> zostawmy w tym momencie na miejscu. I wiem, zarówno z rozmów z przestępcami, jak i z rozmów z policjantami, że najsilniejszą i najbardziej trudną do rozpracowania strukturą przestępczą w Polsce staje się właśnie mafia czeczeńska. Mafia czeczeńska, która ma takie trzy główne obszary swojej działalności. Pierwsza to jest handel narkotykami, druga to jest wymuszanie haraczy, a trzecia to są przestępstwa popełniane na zlecenie. I rzeczywiście, zarówno w handlu narkotykami, jak i w tych takich czysto kryminalnych przestępstwach ślady czeczeńskie są coraz bardziej widoczne. Dlaczego tak jest? Dlatego tak jest, że w odróżnieniu od mafii polskich, mafia czeczeńska jest niezwykle hermetyczna. Mówili mi policjanci, mówił mi jeden z emerytowanych prokuratorów, że kiedy miał sprawy dotyczące jakiejś tam zorganizowanej przestępczości, bardzo poważnych przestępstw, w których przewijali się Czeczeńcy, to żaden z nich nigdy nie zgodził się na współpracę z prokuraturą. Ani jeden. W kulturze czeczeńskiej jest taki bardzo silny zwyczaj, że konfident policyjny, kapuś, jakakolwiek osoba, która współpracuje z wymiarem sprawiedliwości, właśnie za decyzję o tym, żeby współpracować, zostałaby natychmiast ukarana śmiercią i to bardzo brutalnie. Ja przecież czytałem w zagranicznej prasie opisy zbrodni popełnianych przez mafię czeczeńską. One są niezwykle brutalne. Człowiek, który zdecydowałby się zdradzić swoich czeczeńskich współbraci i współpracować z wymiarem sprawiedliwości, to oczywiście on umrze, ale będzie długo cierpiał, zanim umrze. Tam na przykład język mu wytną albo oczy wydłubią. No, takie dość makabryczne opisy tego wszystkiego były. Ta właśnie hermetyczność powoduje, że struktury czeczeńskie są de facto nierozpracowywalne dla policji, bo nie da się tam, de facto się nie da pozyskać tam źródeł osobowych. Inwigilacja, czyli głównie podsłuchy, podsłuchiwanie rozmów, no też niewiele daje, bo Czeczeńcy mają ileś tam dialektów i nawet nagranie jakiejś rozmowy czy jakiegoś spotkania no, spowoduje to, że arcytrudne jest przetłumaczenie tego, a de facto niemożliwe zrobienie tego w jakimś czasie takim newralgicznym. To znaczy no nie jest tak jak w przypadku polskim, że słucha się dwóch polskich bandytów i policja natychmiast wie, bo ich podsłuchuje. No, czeczeńskich bandytów można sobie słuchać i słuchać, po czym i tak nikt nie rozumie ich dialektu, więc te nagrania są niewiele warte. Tłumaczy znaleźć ciężko, bo też mało kto zgodzi się współpracować przeciwko czeczeńskim braciom. I to jest To jest pierwszy powód. Drugi powód rosnącej struktury, rosnącej siły czeczeńskiej w strukturach przestępczych to jest ich brutalność. Bratwa, bo tak sama siebie określa mafia czeczeńska, jest niezwykle brutalna i ona nigdy nie daruje zdrady. Nigdy. W mafiach polskich ten, kto raz zdradzi, może potem liczyć na łagodny wyrok, może potem wyjść i zacząć sobie żyć normalnie. Kto zdradziłby mafię czeczeńską, ten nigdy nie będzie mógł liczyć na żadne przebaczenie. I to jest drugi powód. Czeczeńcy po prostu są tak brutalni, że sieją strach nawet w półświatku, wśród bandytów. Bandyci boją się Czeczeńców, a nie Czeczeńcy boją się bandytów. Proszę Państwa, i ta sytuacja prowadzi do takiego wniosku, że za lat może kilka, a może kilkanaście, całym półświatkiem w Polsce będą rządzić Czeczeńcy. De facto będzie tu istniało państwo w państwie, niemożliwe do zlikwidowania. Będzie to najpoważniejsze wyzwanie, przed jakim będą musiały stanąć polskie służby, a zwłaszcza Centralne Biuro Śledcze Policji. Czy one sobie z tym poradzą? No, czas pokaże. CBŚP to jest ta służba, która funkcjonuje jeszcze najbardziej profesjonalnie na tle pozostałych naszych służb, bo pozostałe to można by rozwiązać jednego dnia i to nawet nikt by w świecie tego nie zauważył. Ale idźmy głębiej, proszę Państwa, i zadajmy sobie pytanie o przyczynę tego stanu rzeczy. Jak to się stało, że Czeczeńcy w ciągu ostatnich kilku lat przejęli kontrolę nad polskim podziemiem przestępczym? Przyczyną tego jest kretyńska polityka imigracyjna dwóch rządów, czyli rządu PiS i poprzednio rządu Platformy Obywatelskiej, aczkolwiek PiSu w znacznie większym stopniu. Mianowicie chory na rusofobię PiS doszedł do wniosku, że trzeba pomagać tym wszystkim Czeczeńcom, którzy są prześladowani przez Putina i dawać im azyl w Polsce. W rzeczywistości w rezultacie tej logiki Polska stała się przystanią, takim bezpiecznym miejscem do życia dla Czeczeńców, którzy przyjeżdżają tutaj, dostają prawo pobytu i co? No i sobie żyją, często dostając jeszcze zasiłki. Mam takie pytanie do Państwa. Czy Państwo widzieliście kiedyś w jakimkolwiek polskim przedsiębiorstwie, mniejszym, większym, pracującego Czeczeńca? Bo ja nie. Ja widziałem pracujących Ukraińców, pracujących Białorusinów, trochę pracujących Czeczenek, ale nie widziałem Czeczeńca. Dlaczego? Bo ci Czeczeńcy, którzy do Polski przyjeżdżają, oni to są najczęściej weterani wojny i oni perfekcyjnie Opanowali jeden rodzaj umiejętności, czyli umiejętność walki. To są znakomici żołnierze, bo doświadczeni przez lata w bieganiu z kałasznikowami po górach, w strzelaniu się z armią rosyjską, w zabijaniu. To rzeczywiście umieją. Natomiast ich umiejętności, nazwijmy to w gospodarce, są, delikatnie mówiąc, bardzo niewysokie. I typowy czeczeński uchodźca, który przyjeżdża do Polski i dostaje tutaj zasiłek, to on nie idzie szukać pracy. On albo siedzi na tym zasiłku, albo po prostu angażuje się w struktury przestępcze. Takich Czeczeńców, którzy właśnie zaangażowali się w struktury przestępcze, w samej Warszawie jest ponad 1000. No może już nawet ponad 2. I takie są skutki właśnie tej polityki fałszywej rusofobii. Ale cała ta sprawa ma jeszcze jeden aspekt, bo przecież chyba nikt, kto ma wszystkie klepki w porządku i umie czytać mapę, to nie będzie twierdził, że Polska graniczy z Czeczenią. A to oznacza, że z Czeczenii do Polski trzeba przejechać. Przez co? Przez Rosję. I teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy władze Rosji sobie nie zdają sprawy z tego, że ileś set, ileś tysięcy Czeczeńców przyjeżdża każdego roku z Czeczenii do Polski, żeby się tu osiedlać? No oczywiście, że sobie zdają sprawę. I co robią? Zatrzymują tych Czeczeńców? Nie. Dogadują się z nimi. No nie z wszystkimi oczywiście, ale z bardzo wieloma. My wam pozwolimy z Czeczenii do Polski przejechać bezpiecznie, ale za to macie tu współpracować i informować. Nie wiem, bo nikt nie ma takich danych, ilu tych Czeczeńców, którzy wskutek durnej rusofobicznej polityki dostali w Polsce azyl i poszło do półświatka, ilu z nich jest tak naprawdę agentami służb specjalnych Rosji. Nie mam takiej wiedzy, ale takie zjawisko na pewno istnieje. Także, proszę Państwa, rusofobiczny, chory na rusofobię rząd Prawa i Sprawiedliwości otworzył polskie granice dla uchodźców z Czeczenii i w rezultacie przysłał nam tutaj setki bandziorów, które zasilają świat przestępczy i wśród nich iluś tam ruskich agentów. Zrobił to PiS, który wszystkich swoich przeciwników wyzywa od ruskich agentów. Z tą refleksją Państwa zostawiam. Do zobaczenia.